Hej, ale, ale, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy robili zapiekankę rybną, ale smaczniejszą niż rybka w panierce. Więc do tego przygotowania będą nam potrzebne takie składniki jak kartofle pokrojone w plasterki, ryba przyprawiona w przyprawie do ryby, so-, soli, pieprzu i jak lubicie, oraz pokrojona cebula w piórka, śmietana i koperek. Składniki, które potrzebujemy do przygotowania naszej zapiekanki rybnej, to siedem ziemniaków, jeden duży dorsz lub inna ryba, którą lubicie, dwie duże cebule, śmietana osiemnastka, sól, pieprz i pęczek koperku. Jedna szklanka wody, pół szklanki śmietany i dwie łyżki mąki. Ziemniaki kroimy w plastry i gotujemy do połowy miękkości. Cebulę kroimy w piórka i smażymy przez parę minut na maśle. Przyprawioną rybę smażymy z obydwu stron, ale bez panierki. Nigdy do zapiekanki nie dawajcie całkowicie surowej ryby. Mąkę mieszam ze śmietaną i dolewam odrobinę wody. Reszt, resztę wody gotujemy. Jeśli używacie kostki rosołowej, to możecie zagotować z kostką rosołową. I dodaję wodę ze śmietaną. Całość gotuję jeszcze około dwie minuty. Przyprawiam i dodaję koperku w dużej ilości. Jeśli sos jest mało gęsty, możecie dodać jeszcze troszkę mąki. Teraz zabieramy się do pracy i będziemy podgotowywali do połowy miękkości kartofle oraz smażyli na maśle cebulę. Przez chwilę. Teraz przesmażamy naszą przyprawioną rybkę z obydwu stron. Do odrobiny wody wsypujemy dwie łyżki mąki. Będziemy to rozmieszywać. Rozmieszamy to i dodamy to do naszej śmietany. Teraz nalewamy tą mąkę z wodą do naszej śmietany i to rozmieszamy na naszą miksturkę, na nasz sosik. Dolejemy to do naszego wywaru z kostki rosołowej warzywnej. W międzyczasie, gdy stygnie nam rybka i kartofelki, w tym momencie pokroiliśmy sobie koperek na drobno. Do wysmarowanego lekko olejem naczynia pierwszą warstwą wykładamy kartofle na pierwszą warstwę. Na to poukładamy rybę pokrojoną w kostkę większą. Chyba że macie małe kawałki ryby, no to wtedy nie musicie jej już kroić bardziej. I na to damy cebulę oraz zalejemy sosem.
Teraz na kartofle wykładamy naszą rybę. Rozkładamy na naszej zapiekance. Na naszą rybkę teraz nakładamy cebulę i zalejemy to sosem śmietanowym. Jeśli chcecie, to możecie dodać do śmietany koperku, ale że u mnie nie wszyscy domownicy lubią, więc naszą zapiekankę potem posypiemy po wierzchu. Teraz zalewamy naszą zapiekankę sosem śmietanowym i wstawimy ją na trzydzieści pięć minut do piekarnika nagrzanego do dwustu trzydziestu stopni. Życzymy Wam smacznego, polecamy. Tak wygląda nasza gotowa zapiekanka rybna. Życzymy smacznego, zapraszamy na kolejne filmiki. Pa!